Witam Was serdecznie. Nazywam się Rafał Zalewski, jestem przewodnikiem, animatorem, pisarz, hobbysta, twórca, artysta. Dziś odpowiadam Wam na pytanie zadane dla mnie, jak radzę sobie z hejtem. Otóż kompletnie sobie z nim nie radzę. Najczęściej. Mówiąc nie radzę. Nie to, żeby mnie to dołowało, po prostu nie przejmuję się nim na tyle, aby nawet próbować sobie z tym radzić. Kiedy ktoś mnie hejtuje, ja pamiętam dwie rzeczy. Po pierwsze, osoba hejtująca najprawdopodobniej jest to osoba, która ma problemy życiowe, która ma niskie poczucie własnej wartości. Osoba sfrustrowana, która być może jest nawet niedojrzała emocjonalnie, nie potrafi sobie poradzić z tą frustracją. Po drugie, to, że ktoś mnie będzie hejtował, czy na live'ie, czy na żywo, czy to o mnie gdzieś pisał, czy za plecami gadał, to wcale nie sprawi, że ta osoba, że hejter nagle stanie się bardziej wartościowym i lepszym człowiekiem. Wręcz przeciwnie, bo hejtując, plotkując i tak dalej, okazuje swoją słabość tak naprawdę, ale też i nie zmieni to tego, kim jestem ja. Pod koniec dnia ja dalej jestem sobą, ja dalej mam tą samą wartość, a wiem, że jestem osobą wartościową. Właściwie to nie miałem wyboru, jak to zrozumieć, bo musiałem stanąć oko w oko z prawdziwym sobą podczas terapii, więc poznałem siebie, wiem, że mam, zaakceptowałem siebie. Mam swoje zalety, mam swoje wady, mam swoje talenty, mam swoje takie, powiedzmy to, piku na miniu w niektórych momentach, ale pod koniec dnia znam swoją wartość. I nikt mi tego nie zabierze. Żaden hejter. Oczywiście może być sytuacja, gdzie będę miał gorszy dzień i coś tam dla hejtera odpowiem też, bo też jestem tylko człowiekiem, też moja cierpliwość bywa na wykończeniu, ale na ogół po prostu odpowiem grzecznościowo i zostawiam takiego hejtera w spokoju. No chyba że bardzo mocno spamuje, typowo wyzywa, czyli słowa, które nie powinny się znajdować na live'ach, więc to niestety takich muszę banować, muszę ich wyciszać, lub jeżeli ktoś na moim live'ie hejtuje kogoś innego. O ile ja jestem odporny w sumie na hejt, o tyle wiem, że nie każdy jest odporny i dlatego nie pozwalam na swoich live'ach kierować hejtu wobec kogoś innego poza mną. A do mnie to ja mam tyle. Mam to gdzieś. Dziękuję Wam bardzo, życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że to odpowiedziało na Wasze pytanie. Pozdrawiam serdecznie, Rafał Zalewski, żegnam Państwa.